Towarzysze, więc na kanale amerykańskiego komika o radykalnie lewicowych poglądach Jimmy'ego Dore pojawiła się przed chwilą informacja o zbanowaniu konta Facebook brytyjskiej organizacji trockistowskiej Socialist Workers Party, a przy okazji zbanowano 12 prywatnych kont najważniejszych działaczy SWP. Więc co to jest SWP? SWP jest to duża organizacja w Wielkiej Brytanii, która jest taką matką całej międzynarodówki, która tam zrzesza różne malutkie sekty w innych krajach. Między innymi w Polsce istnieje taka bratnia organizacja tej SWP o nazwie Pracownicza Demokracja, znana przede wszystkim jako organizacja Andy'ego, Elizif i Filipa. Jest to taka organizacja, która chyba tam w porywach ma kilkanaście osób, ale organizacja dość aktywna, która regularnie, chyba raz w roku, organizuje tak zwane weekendy antykapitalizmu. No, jest to organizacja, do której sam kiedyś należałem, ona wtedy inaczej się nazywała, nazywała się Solidarność Socjalistyczna. Ja tam należałem w latach 90., no ale od tego czasu ta organizacja cały czas jakby mieści się na jednej kanapie. Więc teraz tak, no dlaczego akurat SWP zostało zbanowane na Facebooku? No dla mnie to jest jakby pytanie zagadka, no bo jakoś to wszystko, co SWP ze sobą prezentuje, czyli taki radykalny antysowietyzm w takim właśnie duchu zimnowojennym, że właściwie w każdym artykule, w każdym zebraniu, za każdym razem trzeba podkreślić, my nienawidzimy Stalina, my nienawidzimy Związku Radzieckiego, Związek Radziecki to był państwowy kapitalizm, a przy okazji potępiamy wszystkie próby antyimperialistyczne, wszystkie rewolucje antyimperialistyczne zawsze kończą się dyktaturą, zawsze rządzą tam jacyś właśnie dyktatorzy, którzy wprowadzają państwowy kapitalizm. Nienawidzimy Chińskiej Republiki Ludowej, popieramy tutaj wolny Tybet, popieramy Hongkong, popieramy wszystkie tutaj siły antychińskie. No, także SWP jest bardzo tutaj aktywne w tym takim promowaniu tej polityki tożsamościowej, czyli właśnie próby jakiegoś takiego melanżu marksizmu, <clears throat> tej ich wersji marksizmu z właśnie kwestiami queer, z kwestiami LGBT, kwestiami feministycznymi, więc o ile dość trudno znaleźć właśnie przedstawicieli pracowniczej demokracji na jakichś robotniczych strajkach w formie jakichś tam organizatorów, no to Obowiązkowo na każdej tam paradzie równości, tam gdzie są właśnie jakieś transparenty, banery wielkich korporacji, także Facebooka, tam też pojawia się pracownicza demokracja. Więc to jakby jest pytanie, dlaczego Facebook właściwie zaczyna cenzurę przeciwko lewicy, zaczynając to od takiej organizacji, która jest taką idealną lewicą facebookową właśnie, facebookową w tym sensie, że ona tutaj promuje te wszystkie takie treści, a więc podkreśla, my jesteśmy demokratyczni, my jesteśmy właśnie tutaj nowocześni marksiści, my tutaj popieramy te wszystkie uciskane mniejszości seksualne. No wydawałoby się, że z punktu widzenia takiego Facebooka, takiego Zuckerberga, no na pierwszym tutaj no, pod topór właśnie cenzury powinni iść jakieś takie radykalne komuchy, takie właśnie tradycyjne komuchy odwołujące się do tej linii bolszewickiej, a akurat te środowiska związane z SWP, no to są środowiska, które właśnie jakoś tam wpisują się w ten taki mit nowoczesności, liberalizmu, demokracji. Więc dlaczego tak jest? Tego oczywiście towarzysz Michał nie wie, ale towarzysz Michał może spekulować. No, jeszcze tutaj, zanim przejdę do moich spekulacji, chciałbym podkreślić, że Pracownicza Demokracja jest organizacją popierającą cenzurę. Popiera, więc oni tam regularnie właśnie od wielu, wielu lat domagali się delegalizacji skrajnej prawicy, delegalizacji młodzieży wszechpolskiej, jakieś takie apele właśnie do liberałów, do Gazety Wyborczej. Musimy tutaj właśnie nie dopuszczać skrajnej prawicy do przestrzeni publicznej, najlepiej właśnie tego tamtego. No więc, no i wydaje mi się, no nie śledziłem, więc nie wiem, ale wydaje mi się, że akurat te środowiska w momencie tutaj zablokowania konta Twitter Donalda Trumpa, to oni <laughs> pierwsi i najgłośniej bili brawo, brawo Zuckerberg, właśnie cenzurą należy traktować Trumpa, my ciebie w pełni tutaj popieramy. No a 2 tygodnie później ni stąd, ni zowąd padło cała tutaj właśnie konto na Facebooku tego SWP, gdzie oni bardzo aktywnie działali. Dlaczego oni tutaj padli? No najprawdopodobniej jest to oczywiście jakaś taka forma rewanżu, że ci ludzie, którzy tam no, w ostatnim czasie sporo tych prawicowych kanałów padło. W Polsce to jest tam właśnie Korwin-Mikke tam został zbanowany na Facebooku, kilka takich kanałów na YouTubie, inne regularnie tam są jakoś no, ograniczane im zasięgi i tak dalej.
Więc najprawdopodobniej no ci, jak tutaj ogłosili sukces, bo właśnie cieszyli się, że zbanowano Trumpa, no to ktoś tam ich zaczął kablować, te SWP. No ale to nie wszystko. No nie wystarczy kogoś podkablować, żeby tutaj no, podjęto taką decyzję o zbanowaniu ich, zwłaszcza że jakby z perspektywy tego, co głosi Facebook, tej polityki właśnie ten, no to oni no, właściwie wszystko akceptują. Jest tylko jeden wyjątek, mianowicie oni dość mocno angażują się w sprawę palestyńską. Sprawę palestyńską, a więc popierają tutaj, <clears throat> no właśnie, no, krytykują represję, tam politykę apartheidu, która jest w Izraelu, czy na tych terytoriach okupowanych. Oni to krytykują, no i w ogóle w Wielkiej Brytanii od mniej więcej od kilku lat trwa taka medialna wojna z lewicą, która popiera kwestię palestyńską. Oczywiście największą ofiarą tej nagonki jest Jeremy Corbyn, który to został oskarżony o antysemityzm i jako antysemita został wykopany właśnie z Labour Party. Ale no tutaj no jakoś tam rykoszetem dostało się też temu SWP. No jest to tym tak jakby to tak wyssane z palca, że akurat oskarżać tych ludzi, którzy o antysemityzm, no to tam, no o ile kojarzę, to ten Tony Cliff to był chyba Żydem, ich założyciel, no. I ogólnie no oni tam regularnie także biorą udział w takich pikietach w Polsce właśnie gdzieś tam upamiętniających powstanie w getcie warszawskim, no ale no taki mamy fakt. No i teraz pytanie jakby, no co dalej, no bo dlaczego tak się stało i jakie to może mieć konsekwencje? No dlaczego tak się stało? No dlatego, bo z tych organizacji na brytyjskiej lewicy radykalnej, no to ta SWP to jest duża organizacja, to jest chyba jedna z największych, jeśli chodzi o taką organizację na lewo od Labour Party, więc jeśli jest jakiś wielki plan czyszczenia lewicy z Facebooków i mediów społecznościowych, no to zaczynają od największych. Więc tutaj pierwsza w kolejności jest ta SWP. No i teraz jakby pytanie, no czy to jest jakaś taka właśnie taki wypadek przy pracy, że po prostu ci ludzie z SWP gdzieś tam komuś się narazili i tutaj mamy do czynienia z cenzurą, czy też jest to początek jakiejś takiej no wielkiego czyszczenia Facebooka, które to czyszczenie tych mediów społecznościowych zaczęło się już jakiś czas temu, a przyspieszenie nastąpiło tutaj w ostatnich właśnie, w czasie tej kampanii wyborczej i teraz właśnie tego szturmu na Kapitol, zamknięcia konta Trumpa. I teraz po prostu rok 2021 to będzie taka jedna wielka czystka mediów społecznościowych.
A więc to, że akurat będą kasować konta skrajnej prawicy, to nie jest zła wiadomość, ale przy okazji będą też kasować konta skrajnej lewicy. Na tyle, na ile ta SWP jest skrajna, bo to raczej oportuniści. No ale udawajmy tak między sobą, że to są niby radykalni lewicowcy. No i jakby no ten walec cenzury no będzie szedł dalej, no. Będzie szedł dalej i gdzieś tam, no, <laughs> gdzieś tam w kolejności jest także wasz ulubiony kanał Odrodzenie Komunizmu. Nawet tutaj kanał Rebirth of Communism. No może się obudzimy w takiej rzeczywistości za 3, 5 czy 10 miesięcy, kiedy po prostu wszystkie polityczne treści o charakterze radykalnym, antysystemowym, czy to marksistowskie, czy to właśnie jakieś tam skrajnie prawicowe, znaczy to nie wrzucam tego do jednego worka, no ale że to wszystko zostanie wypieprzone, wykopane właśnie z Facebooków, z YouTube'ów, z Twitterów i tak dalej. No i jakby tu pojawia się pytanie, no co dalej, co dalej? No bo ludzie tak się rozleniwili i przyzwyczaili do działalności politycznej na tych sieciach społecznościowych, że właściwie trudno sobie wyobrazić, jak działać poza tymi sieciami. No. Że trzeba tutaj wrócić do tradycyjnej roboty propagandowej, tam wydrukować gazetkę. No, kto to potrafi dzisiaj robić? Kto to potrafi kolportować, sprzedawać? No. No nic, tak się chciałem podzielić informacją. Być może rozpoczyna się wielka cenzura i być może cenzura ta także dotknie nasz kanał. Pozdrowienia, towarzysze.